Dzień dobry, cześć, witam Was bardzo serdecznie, moi kochani smakosze. Dziś pokażę Wam, jak przygotować ekspresowy makaron w piętnaście minut. I tym oto makaronem zaczynamy serię filmów ekspresowych przepisów właśnie na makarony. Makarony, które przygotujecie w maksymalnie piętnaście do dwudziestu minut. Moi kochani smakosze, chodźcie teraz niżej, zaczynamy przygotowywać te pyszności, ale uwaga! Jeszcze chciałam Wam podziękować, bo moja książka dziś ma właśnie premierę i jest na dziesiątym miejscu top stu najlepszych książek kucharskich. Serdecznie Wam dziękuję i oczywiście zostawię Wam link w komentarzu i w opisie do mojej książki. Dziękuję za to, że jesteście i kupujecie moją książkę. Zapraszam niżej, przygotowujemy te pyszności. Przygotowanie ekspresowego makaronu zaczniemy od pokrojenia czerwonej cebuli. Chodźcie niżej. Oczywiście na początku cebulę obieramy, a później kroimy ją w drobną kostkę. Jeśli chcecie, to możecie pokroić ją również w piórka. Ja chyba tym razem zdecyduję się na piórka. I pokroję jedną całą cebulę, także widzimy się, jak ta cebula już będzie obrana i będę ją kroić. Uwaga, w sumie już się nie rozłączamy tutaj, widzicie mnie cały czas, bo cebula jest już obrana. Przełożę sobie na chwilę te łupiny, przekrawam cebulę i ją kroję. Cebula jest już pokrojona. Przygotujcie sobie patelnię. Ja dzisiaj będę przygotowywała w multigrillu, byście wszystko tutaj pięknie widzieli. I słuchajcie, na patelnię oczywiście wylejcie sobie tłuszcz, około jednej dużej łyżki oleju. Nie więcej, więcej tutaj nie potrzebujecie. Rozgrzejcie olej i za chwilę będziemy wrzucać na patelnię cebulę. Później wrzucimy mięsko, ale to za chwilę. Cebulę wrzućcie na rozgrzany tłuszcz i smażcie ją do miękkości. A my teraz w międzyczasie przygotujemy sobie, uwaga, kapustę pekińską, bo kapusta pekińska również będzie w tym makaronie i ona będzie rewelacyjna w smaku, ale przygotujcie sobie również mięso mielone. Ja mam tutaj mięso mielone z indyka. Odstawiam teraz na bok, niech nam tutaj się pięknie smaży cebulka, a ja, tak jak Wam mówiłam, pokroję pół kapusty pekińskiej. Nie musi być ona drobno pokrojona. Należy ją jednak pokroić w mniejsze części. Cebulka jest już podsmażona, dlatego teraz ląduje na naszej patelni kapusta pekińska. Cała kapusta, łącznie z tym białym głąbem. Oczywiście nie skroiłam go całego, końcówkę zostawiłam, ale dodajemy go tutaj, niech się smaży.
I cebula z kapustą pekińską muszą nam się smażyć około pięciu do siedmiu minut, a my w międzyczasie przygotujemy sobie mięso. Tak jak Wam mówiłam, mam tutaj mięso mielone z indyka. Przygotujcie sobie mięso. Oczywiście zależy od tego, ile porcji chcecie przygotować. Przygotujcie sobie około dwustu do dwustu pięćdziesięciu gramów mięsa. Ja teraz odstawiam smażoną kapustę, a także cebulkę i widzimy się niżej, będziemy doprawiać mięso. Mięso będziemy sobie doprawiać tylko i wyłącznie jednym składnikiem, a mianowicie sosem sojowym. Ja dodaję tutaj sos sojowy ciemny i dodam jedną pełną łyżkę sosu. Całość dokładnie wymieszam i później, jak już się usmażą warzywa, dodam mięso na patelnię. Sos sojowy już wylany, jak dokładnie widzicie. Wyleję je teraz do naszego mięsa i całość dokładnie mieszam, żeby sos obtoczył całą ilość mięsa. I słuchajcie, przepis jest banalnie prosty, bo do tego makaronu będziemy używać makaronu udon. Oczywiście możecie wykorzystać taki zwykły makaron, jednak makaronu takiego nie musicie gotować. Jeśli przygotujecie sos i wrzucicie go, to w trzy minuty pyszne danie będzie gotowe, bo właśnie tyle taki makaron trzeba gotować. Mieszam dalej mięso i widzimy się, jak ja będę wrzucała je na patelnię. Zobaczcie, warzywa się pięknie podsmażyły. One praktycznie za chwilę już będą miękkie, dlatego teraz do środka wkładam wymieszane mięso z sosem sojowym. Wykładam tutaj mięso i oczywiście smażymy ciągle mieszając, żeby tutaj składniki się nie przypaliły. I zostaną nam tylko dwa składniki, bo uwaga, za chwilę dodamy pasatę pomidorową, na wierzch pójdzie szczypiorek, no i oczywiście nasz makaron. Poczekajcie do końca oczywiście, zaraz zobaczycie, jak danie będzie się prezentowało. Gwarantuję Wam, że jest rewelacyjne w smaku, a przygotujecie je w mniej niż piętnaście minut. Zobaczcie, mięso jest już usmażone, trwało to dosłownie chwilę, warzywa również. Minęło jakieś dziesięć minut, odkąd zaczęłam przygotowywać ekspresowy makaron. Teraz czas na pasatę pomidorową. Pasaty pomidorowej wlewam tutaj dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Całość dokładnie mieszam, aż powstanie gęsty sos. Teraz w międzyczasie pójdę sobie zagotować przez trzy minutki makaron. Nie będę gotowała go tutaj w patelni. Oczywiście, jeśli chcecie, możecie to zrobić. I za chwilę zobaczycie efekt końcowy i będziemy cieszyć się wspaniałym smakiem. Zobaczcie, jak pięknie wygląda sos. Widzieliście, że to banalnie proste, dlatego teraz zostało wymieszać przepyszny makaron udon z pysznym sosem, a także posypać całość posiekanym szczypiorkiem. Ja sobie wszystko zrobię to w takiej misce. Oczywiście na początku nałożę sobie część sosu, Do tego pójdzie makaron udon. Uwierzcie mi, pyszniej w piętnaście minut być nie może. Myślę, że tyle w zupełności wystarczy. Ja teraz odstawię sos, byście lepiej widzieli i za chwilę będziemy cieszyć się wspaniałym smakiem. Sos jest tutaj już w środku. Teraz czas na makaron, który przed chwilą ugotowałam. Całość tutaj mieszamy, aż makaron połączy się z przepysznym sosem. W razie co sobie jeszcze dołożymy tego sosu tutaj. I oczywiście za chwilę będziemy siekać pyszny domowy szczypiorek. Zobaczcie, makaron jest z sosem już pięknie tutaj wymieszany, dlatego przygotowałam sobie talerz. Całość tutaj ładnie sobie wyłożymy, posypiemy szczypiorkiem i za chwilę cieszymy się wspaniałym smakiem.
Zakwitła Marysia jak róża w ogrodzie, zakochał się Jasiek, bo była w urodzie. I chodził on do niej przez cztery jesieni, i mówił on do niej, że się z nią ożeni.
Moi kochani smakosze, przed chwilą widzieliście efekt końcowy tego ekspresowego makaronu. Teraz czas go spróbować. Oczywiście, jeśli chcielibyśmy, moglibyśmy taki makaron jeść za pomocą pałeczek. Ale ja zrobię to w sposób tradycyjny. Zjemy sobie taki wspaniały makaron za pomocą zwykłego widelca i będziemy cieszyć się wspaniałym smakiem. Moi kochani smakosze, ja Wam za dziś serdecznie dziękuję. Oczywiście widzimy się jutro z kolejnym pysznym, a zarazem prostym przepisem. Cieszcie się smakiem razem ze mną. Do zobaczenia jutro.
Nie miejcie i syna.